Ta kuchnia skrywa kilka wyjątkowych rozwiązań, które ułatwiają codzienność. System Hawa Concepta pozwala ukryć dodatkowy pięknie podświetlony blat roboczy lub kawiarkę. Wyjątkowo trwałe blaty wykonane z włoskiego konglomeratu kwarcowego łączą trwałość z pięknem. Na blacie zamontowana jest ładowarka indukcyjna wraz z dodatkowymi gniazdami roboczymi. Elektryka w całym domu została przemyślana skrupulatnie na etapie ustalania funkcji w projekcie. W kuchni mamy kilka źródeł światła. Oświetlenie zintegrowane z zabudową na wymiar, piękną ozdobną lampę nad wyspą oraz lampy oświetlające komunikację w kuchni. A dzięki nowoczesnemu systemowi filtracji wodę do picia mamy prosto z kranu.